Wielki Czwartek, msza Wieczerzy Pańskiej. Liturgia Słowa na tę uroczystość jest niesamowicie bogata, bo wprowadza nas w samo sedno, w samo centrum chrześcijańskiej wiary. Najpierw Księga Wyjścia, dwunasty rozdział, pokazuje nam, jak wyglądało przygotowanie do Paschy żydowskiej przed wyjściem z niewoli egipskiej. Ktoś powie, ale dlaczego to czytanie? Jaki to ma związek z Wieczerzą Pańską? Otóż ma ten jeden podstawowy związek, że tak jak Pascha żydowska była posiłkiem spożywanym, posiłkiem niewolników spożywanym po to, żeby móc wyjść z niewoli egipskiej, posiłkiem, który miał być początkiem drogi ku ziemi obiecanej, tak samo nasza Pascha, Eucharystia, jest posiłkiem niewolników, posiłkiem ludzi, którzy są ludźmi słabymi. Są ludźmi, którzy zdają sobie z tego sprawę, że mieszkamy w domu niewoli, ale mocą tego posiłku Chrystus będzie nas przeprowadzał nie tylko przez Morze Czerwone, nie tylko przez pustynię Synaj, ale będzie nas prowadził całe życie aż do ziemi obiecanej, którą jest niebo. To czytanie z Księgi Wyjścia, mówiące szczegółowo o przygotowaniach do Paschy, pokazuje nam, że Eucharystia jest przede wszystkim pokarmem wolności. Jest pokarmem ku wolności. Jeżeli ktoś chce być wolny, będzie człowiekiem Eucharystii. Jeżeli ktoś chce iść w stronę wolności, będzie mu zależało na tym, żeby w Eucharystii uczestniczyć. Psalm mówi o losie, o losie przedstawionym pod metaforą, pod symbolem kielicha. I ten kielich zbawienia trzeba podnieść i wezwać w imienia Pana. Sformułowanie trochę dla nas dziwne, bardziej kojarzy się z piciem, ale chodzi o to, że ja biorę do swojej ręce swój los. Los, który tutaj nazwany jest kielichem, bo zdaję sobie sprawę z tego, że ten los, że to przeznaczenie jest losem zbawiennym. I wzywam Pana, bo wiem, że bez Niego to zbawienie nie będzie miało miejsca. Chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że nie jesteśmy predestynowani do nieszczęścia. Nie jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby całe życie mieszkać w domu niewoli. Nie jesteśmy skazani na to, żeby umrzeć i żeby nasze życie było nieszczęściem. Nie. Jesteśmy przeznaczeni do wolności. Naszym losem jest zbawienie. Naszym celem, metą jest niebo. Naszym pragnieniem jest szczęście, jest szczęście, jest dobro. I to jest wypisane nie tylko głęboko w nas, ale Bóg chce nam powiedzieć, że to jest Jego cel, to jest, to jest Jego działanie. List do Koryntian pierwszy przekazuje nam przepiękny opis Eucharystii, jaki zostawił nam święty Paweł. To jest moje ciało za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. To jest kielich nowego przymierza we krwi mojej, czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę.
Zwróćmy uwagę tutaj na słowo przymierze. Przymierze oznacza pakt, oznacza relację, oznacza taką bardzo mocne zapewnienie ze strony Pana Boga, że ja Cię nigdy nie opuszczę. Przymierze trochę porównywalne do, do małżeństwa, ale o wiele mocniejsze niż małżeństwo. Trochę porównywalne do więzi, jaka jest między rodzicami a dziećmi, ale mocniejsza niż między rodzicami a dziećmi. A więc Bóg mówi, nie tylko jesteś powołany ku wolności, nie tylko jesteś powołany do tego, żeby twoje życie było zbawieniem, ale w twoim życiu możesz być pewnym, że ja ciebie nigdy nie opuszczę. Zawarłem nowe przymierze we krwi mojej. Wypisałem na krzyżu mocno to, że cię nigdy nie opuszczę aż do skończenia świata. Kielich, który jest podnoszony na ołtarzach całego świata, przypomina, że los, losem waszym jest, jest bycie ze mną, losem waszym jest zbawienie. Nie bój się, nie opuszczę cię, ani cię nigdy nie zostawię. Przecież to jest niesamowite, że dwa tysiące lat po tym wydarzeniu, dwa tysiące lat po tych, po tych słowach świętego Pawła, przecież my to czynimy. Przecież my podnosimy ten kielich, przecież my spożywamy ciało Chrystusa. Ludzkość pokazuje, że wierzy w to przymierze, które Bóg z nią zawarł i naprawdę chce się dzielić z wiarą i z ufnością z wszystkimi pokoleniami tą radosną prawdą, że Bóg naprawdę nas nie opuści, nie tylko aż do skończenia świata, ale aż na wieki wieków. Amen. I Ewangelia Jana, która mówi o umyciu z nóg, znowu wprowadza nas w to, co jest centrum naszej wiary, to znaczy miłość. Miłość, która jest służbą, która jest troską o drugiego, która rezygnuje z pychy i z takiego pokazywania, kim ja w życiu nie wiadomo jestem. To jest po prostu miłość. To jest miłość. Więc jeżeli, więc kiedy patrzymy na Chrystusa umywającego stopy apostołom, to sobie myślimy, jak bardzo Bóg musi kochać człowieka, jak bardzo Jezusowi musi zależeć na uczniach, skoro On to robi. Każdy, który kochał i każdy, który był kochany, wie, że miłość potrafi wiele, że miłość nawet potrafi wszystko. W tym sensie ta liturgia Słowa Wielkiego Czwartku Wieczerzy Pańskiej jest przepięknym wprowadzeniem w Triduum, bo jest przepięknym wprowadzeniem w samo centrum chrześcijaństwa. Chodzi o wolność w życiu, chodzi w życiu o, o zbawienie, czyli znowu o wolność, o szczęście. Chodzi w życiu o to, żeby mieć świadomość, że jesteś w relacji, nie jesteś samotny, bo Bóg z tobą tak się związał, że, że naprawdę nie zostawi cię i nie porzuci. Ale nie związał się z tobą po to, żeby cię zniewolić, ale po to, żeby ci udzielić swojej miłości. Jesteś kochany, wejdź w to przymierze miłości. Msza Wieczerzy Pańskiej chce, chce wszystkim mówić i każdemu z nas. Miłość rozlała się z nieba na ziemię. Nie zamykajmy serc na nią, a wtedy nasze serca będą tą miłością napełnione. Niech nam Bóg w tym wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.